Siemanko, witam Was, a nie, nie tym razem. Tym razem zrobimy sobie odcinek pogadankowy, a mianowicie dlaczego The Sims pięć nie powstanie i dlaczego nie warto już na nie czekać. The Sims cztery jest grą, która wyszła w dwa tysiące czternastym roku, także mamy już prawie jedenaście lat od kiedy gra powstała. Nie doczekaliśmy się do tego czasu żadnych informacji odnośnie Sims pięć, ale doczekaliśmy się dużego grona dodatków, pakietów rozgrywki, akcesoriów i kolekcji. Tak jak widzimy tutaj, jest ich naprawdę dużo i niestety wymagane jest mieć je wszystkie, żeby maksymalnie cieszyć się z rozgrywki w Simsy. Niektóre pakiety są mniejsze, bardziej przydatne, inne trochę mniej, ale nie będziemy tego omawiać w tym filmie. Myślę, że ilość tych dodatków, które powstały od tego czasu, jest trochę zatrważająca, z racji tego, że ani do The Sims trzy, ani do The Sims dwa nie mieliśmy aż takiej ilości dodatków. Ponadto no, widać, że mamy też kolekcje, które są na przykład samymi zestawami mebli, ubrań. Jasne, wychodziły już takie rzeczy, na przykład do The Sims dwa, jakieś akcesoria IKEA i tak dalej, ale miało to trochę więcej sensu. Tutaj widzę, że mam takie właściwie wrażenie, że te dodatki i kolekcje są robione tak po prostu na taka zapchaj dziura, takie bez większego przemyślenia, tak żeby było jak najwięcej, jak najwięcej sprzedać. Ponadto mam wrażenie, że sama basicowa gra bez żadnych dodatków, porównując na przykład do Inzoi lub innych tytułów, nie przyciąga już tak graczy. Jest po prostu zbyt niedopracowana, zbyt rysunkowa. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na przykład kupować wszystkich dodatków, to gra sama w sobie nie jest ciekawa. Grafika w The Sims cztery też była zrobiona pod takim względem, żeby działała na większości komputerów, żeby była trochę ładniejsza niż The Sims trzy, bardziej mm, optymalna, lepiej się ładowała. No ale nie ukrywajmy tego, gra, która wyszła jedenaście lat temu, nie wygląda już na nowych komputerach i w dzisiejszych czasach fajnie. Nadrabia tylko ilością dodatków. Nawet same wnętrza, tryb budowania w samej podstawce jest dosyć ograniczony. Nie możemy tutaj na przykład sobie pobierać jakichś mebli i tak dalej bez instalacji modyfikacji, co można już robić w innych grach normalnie. Tak naprawdę ilość rzeczy, którą macie w grze, jest poś-, jest zależna od tego, ile macie dodatków. Im więcej macie dodatków, ty-, tym po prostu tych rzeczy jest więcej.
Jasne, było tak w każdym dodatku z The Sims dwa, trzy, nawet The Sims jeden przybywało coraz więcej tych obiektów. Tylko że każda z tych części miała w sobie coś, co było po prostu takie bardziej przyciągające. The Sims jeden miało niesamowity klimat i trudność. Stopień trudności tej gry był nieporównywalny. The Sims dwa było moją ulubioną częścią Simsów, nie bez powodu. Po prostu tam było duże nawiązanie do historii, do relacji, do wspomnień, tak? Simowie mieli swoje historie. Tutaj kogoś porwał kosmita, rodzina ćwirów, cała ta, całe to w ogóle uniwersum, rodziny Caliente i tak dalej. To były rzeczy, które nas wciągały. W The Sims trzy szał zrobił otwarty świat. Tak, otwarty, bo mimo że był zbugowany, był ładny, otwarty, nie było ekranów ładowania, a teraz mamy tak jakby trochę cofnięcie się z tym tematem. Zamiast iść do przodu, idziemy trochę do tyłu. Jasne, nie będę teraz narzekała na The Sims cztery. Miało też wiele rzeczy, które przyciągały nas, ale niestety na chwilę obecną jesteśmy trochę w tyle. Wracając na przykład do historii, uważam, że rodzina ćwirów, w ogóle rodziny, które pojawiały się w poprzednich częściach Simsów i pojawiają się teraz, są kultowe. Każdy, kto grał kiedykolwiek w Simsy, będzie kojarzył te rodziny. I nie ukrywam, że nadal fajnie się na przykład rozwija relacje w Simsach w porównaniu do Inzoi, bo jest ich dużo. Jest dużo więcej tych opcji, ale Inzoi też nadrabia i inne gry też nadrabiają. I mam też wrażenie, że tak jak kiedyś robiło na mnie wrażenie, że na przykład tu był nastrój flirciarski, zdenerwowany i tak dalej, teraz jest to już na porządku dziennym i jednak Simy i ich emocje są porównywalnie w tych czasach trochę jednak do tyłu. Już nawet więcej emocji widziałam w Simsach dwa, gdzie ktoś kogoś zdradzał i Sim szalał z zazdrości. Decyzja o rezygnacji z prac nad The Sims pięć wynika z przemyślanej strategii E A and Maxis, które nie chcą rozbijać ogromnej społeczności graczy zgromadzonej wokół The Sims cztery. Gra mimo ponad dziesięciu lat na rynku wciąż cieszy się olbrzymią popularnością i posiada rozwiniętą infrastrukturę modów, dodatków i treści dla użytkowników. Twórcy nie chcą też zmuszać graczy do porzucenia dorobku wielu lat, jakimi są wirtualne rodziny, domy i historie. Zamiast odcinać się od tego dorobku, czyli postanowili jakby, że będą rozwijali dalej czwórkę, czyli będzie więcej niż sto dodatków.
I będą wprowadzać kolejne innowacje, no tak, tylko ile ta gra może udźwignąć i w tym momencie gra kosztuje z dodatkami myślę, że ponad pięć tysięcy złotych. Czy to się opły-, opyla? No nie wiem, jeżeli ktoś zbierał od początku, to chyba tak, ale no chyba gracze też chcą zobaczyć coś nowego. Niby drugim powodem rezygnacji z The Sims pięć jest zmiana kierunku rozwoju marki. Projekt Rene, choć długo uznawany za kodową nazwę nowej części, okazał się zupełnie innym projektem, bo to ma być gra multiplayer, oparta na współdzieleniu przestrzeni z przyjaciółmi, e, multiplatforma skoncentrowana na opcjonalnej kooperacji. Wydaje mi się, że to może być coś takiego trochę jak My Sims. Nie będzie tak rozwinięte jak Simsy. Takie ładne też nie będzie, bo gdzieś czytałam, nie wiem na ile jest to prawdą, że ma być też dostępny ten projekt Rene do grania na telefonach, więc raczej nie będzie szału. Ale jeżeli faktycznie tak zrobią, że porzucą Simsy i zajmą się inną grą i to będzie trochę inny kierunek niż moglibyśmy się spodziewać, to nie wiem, czy gracze będą do tego przekonani. W sensie z ciekawości na pewno zagram, ale jeżeli to nie będzie nic tak wciągającego albo podobnego, to może nawet wróciłabym do poprzednich części Simsów, z racji tego, że Simsy cztery trochę mnie już nudzą. Jeszcze jako podsumowanie napisali, że tryb wieloosobowy w Project Rene to próba połączenia tego, co najlepsze w klasycznych Simsach i potrzebą współdzielenia zabawy. Gracze będą mogli budować, urządzać domy wspólnie, wymieniać się prezentami, odwiedzać swoje lokalizacje. Takie podejście ma zwiększyć zaangażowanie społeczności bez poświęcania swobody i prywatności, którą cenią fani serii. Co ważne, rozgrywka multiplayer ma być opcjonalna. Aha, czyli będzie można ją też przechodzić solo. No brzmi to wszystko fajnie i super. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo to są tylko na razie obietnice, nie ma podanej żadnej daty. No niestety myślę, że jest to trochę smutne dla fanów serii, ale może wyjdzie to na dobre. Pokażę wam jeszcze, w jaki sposób miało wyglądać projekt Rene. Na Reddi-, Reddicie możecie znaleźć już pierwsze screeny, jak gra ma się prezentować. No, trzeba mieć też na uwadze, że to gra, która możliwe, że miałaby być bardzo optymalna, działać na większości komputerów i dać ludziom szansę grania multiplayer, ale moim zdaniem ma mocny vibe My Sims albo tych Simsów, co wychodziły na P S P. Jest bardzo proste, nieskomplikowane, no i postacie też same w sobie nie wyglądają jakoś szałowo, ale może nas to zaskoczy jeszcze, nie wiem. No fajna jest na pewno możliwość tego multiplayera, tak?
Nawet jest tutaj opisane, że gracze zaczynają od odpowiadania na pytania o swoją postać, gdy lądują na placu Poupon. Następnie dostosowują swojego sima za pomocą prezentów. Wybierają kształt, jeden z trzech wzrostów, wysoki, średni lub niski. Nie, nie ma suwaków, warsztatu krawieckiego ani kółek kolorów, które znamy z The Sims trzy. Na placu znajdziemy kawiarnię, w której można pracować, sklep z używaną odzieżą, w którym można odblokować nowe ciuchy oraz możliwość zbudowania z przyjaciółmi plenerowej sali imprezowej. Nie było ekranów ładowania. Inni simowie na placu mogli być innymi graczami lub N P C. Poruszasz simem za pomocą wirtualnego joysticka. Możesz zmieniać karier-, kamerę na bliską lub daleką. W kawiarni leci muzyka jazzowa z Simsów jeden. Myślę, że to fajny akurat motyw. Gra używa głosów i dźwięków z The Sims cztery. Nie ma mikropłatności. No jeszcze nie wiadomo, nie? Jak to ma wyglądać.
Chimaray Lahoin. Ha ha.
To by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy lubicie taki gatunek gier jak Simsy oraz czy czekacie na The Sims pięć, a może czekacie na projekt Rene. Powiedzcie mi też, czy warto robić takie odcinki pogadankowe, czy jednak wolicie takie typowe gameplaye jak Simsoi. A ja się z wami żegnam. Wszystkie linki do nowych Simsów pięć zostawiam pod filmem.
Nils. Wadibs.
Pa, pa!